Witamy w kolejnym dniu w getcie stegnowskim.
Odcinka nie było tyle czasu, dlatego że nam ukradli kamerki do nagrywania. Koczer swoją odzyskał, dlatego znowu jest jego perspektywa.
No, strasznie, strasznie są surowi strażnicy i mają A D H D. Ale dzisiaj, dzisiaj mam... Aha, dzisiaj jest ten dzień. Dzisiaj.
O.
Dzień dobry.
Powitać. Co to za obrażanie strażnika?
Znaczy, dobry wieczór. Słucham?
No, a czemu obrażacie stra- strażnika, że ma A D H D i tak dalej?
Nic takiego nie powiedziałem. Pan jest przemęczony.
Powiedziałeś, Karol.
Może pan pójdzie sobie pospać? No, bo pan już zaczyna powoli dziwne rzeczy słyszeć.
No wiem, mam jakiś omamy.
Falunki. O, witam.
Witam.
No, to może spać? Do domu może? Na przerwę? Coś.
Ej, pamiętacie, jak na początku biłem się z Kupsonem?
Ciszej.
No.
Ciszej.
E, no, bo jest taka sprawa, że mnie przenieśli do innego budynku od was.
Mhm.
Wywalone. Idź za.
Mówi się trudno.
Dobra.
Dobra, kontynuuję swój monolog.
Niezbyt mogę. E, no to może pan pójdzie do domu, no tam bramę się otworzy, pan pójdzie.
Ale ja was, ja was kontro- kontroluję. Kontroluję.
Widzi pan, pan się już zaczyna nawet jąkać, to jest niezdrowe. Może musi pan pójść do domu się wyspać, do rodziny.
Wejść do domu, zjeść pączka.
Ja nie mam rodziny.
Na przykład.
To jest to, że ja nie mam rodziny.
To do domu zjeść pączka.
Smutne. No.
Jak mi dajcie loda ekipy, to pójdę.
Do bloku! Tam.
Blok.
Spać.
<laughs>
Co to beczy?
Kontynuuj, póki go nie ma.
Ale jest plan dzięki temu. Dzięki, dzięki, ojej, dzień dobry, <laughs> znaczy dobry wieczór ponownie. Czy może pan do siebie pójść, bo my chcemy spać?
Może pan już wyjść?
My chcemy spać, proszę, proszę pójść, bo pan już naprawdę jest nieznośny, spać nie można.
Jaki to plan? Jaki to plan? Jaki to plan?
Dziękuję. Dzięki. No proszę pana,
Ja państwu zrobiłem, ja tylko kontroluję po mordach. Ja mam ochronię.
Proszę kontrolować kogoś innego.
Od soka, od, od, od sok, pan pomóż od soka pilnować, bo on już uciekł na dziesięć minut ostatnio.
Ale tamten ochroniarz. Gdzie on jest?
Dobre pytanie. Już może uciekł.
Dobra, wracając, dzięki temu, dzięki temu możemy zdobyć wolność. Dzięki temu, znaczy jak zdobędziemy wolność, to możemy uwolnić innych.
Rozdzielamy was.
<laughs>
Cześć.
Ała!
Rozdzielamy. No, ty do tamtego bloku. Już.
Ja do swojego nara.
Ty tam.
Nara.
Tu zostań.
Au. Au. Au.
Będę tu całą noc kontrolował.
Kogo?
Dobra, już idziemy spać, o Boże, o Boże.
Moje życie jest bez sensu.
Oj, a tak.
Ja tylko, ja tylko jestem przybłędą, chciałem zamieszkać w mieście. A wy co? Ja nic nie zrobiłem. A wy co? Zamknęliście mnie.
Dobra. Ja kończę.
W ogóle z jakiego powodu my tu siedzimy? Ktoś mi, ktoś mi przypomni? Już nie pamiętam.
Dostęp.
Jak to Koczer zawinił?
No co ja zawiniłem?
No to ty rozwaliłeś dom. Mega pizza.
Nie rozwaliłem, znaczy rozwaliłem dom, ale miałem powody.
I się przyzna, przyzna się.
Zaśmiecało cały czas.
Koczel, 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 koczelku. Już masz ostrzeżenie. Niszczenie. Domu.
Co?
Spać.
Ja chcę rozmawiać z kimś innym.
Nie. Spać, spać, proszę iść i już nie będę.
Proszę pana, niech pan ogarnie tego oto kuncwota, bo on znęca się nad nami z byle powodu i praktycznie...
Zapraszam do mnie. Zapraszam do mnie.
Dobra, spać idź.
Musimy tu przegadać.
Ała!
Zapraszam do mnie.
Nie daje spać, no.
No zapraszam do mnie, Kosubson, tam, tutaj, do pomieszczenia.
Niech pan wyśle go na wakacje jakieś czy coś.
Nie no, Kosubson, cicho. Yy, Kosubson,
Ja nie chcę iść na wakacje.
musisz się trochę uspokoić, bo naprawdę ty ciągle, bi- ciągle tylko atakujesz tych y, ludzi bez powodu.
Słucham.
Wiem. Dobrze się ogarnę. Do widzenia panu.
Musisz naprawdę sobie zrobić jakiś urlop, bo bardzo mi, bardzo mi się to nie podoba.
Starduszek to jest starduszek, starduszek.
Bardzo mi się to nie podoba, co robisz.
Widział.
Nie. Panie strażnik, ja tu jestem. O co panu chodzi?
Nie,
Dobra. Y, a więc tak, Kosubson. Y, ja y, ci tutaj daję, nie wiem. Y, czekaj, dam ci. Już ci daję. Weź się wybierz na jakieś wakacje. Ja dam sobie radę.
a na ile dni?
Y, nie wiem, no na tyle, znaczy dobra, no nie na tyle, ile będziesz chciał, ale no gdzieś tak s- na tydzień możesz się wybrać.
Na ile dni?
Trochę sobie wy- przemyśleć swoje zachowanie.
Nie, ja na...
Dobrze.
Dobrze, tylko proszę otworzyć bramę.
Już otwieram.
A jeśli pan nie będzie, pan będzie miał problem, to proszę dzwonić do mnie.
Ja zaraz zamknę tą bramę. Jezu, już jest tak późno.
Ale no, ale no, wiem, proszę pana, ale no, wie pan, y, ja muszę ich kontrolować, bo oni gadali o jakimś dziwnym planie, ale tam już wywalone w nich.
Ale bez powodu tak nie można kontrolować. No to jest bez powodu niesłuszne po prostu katowanie ich. To, to jest bardzo nie, no tutaj tak nie można, tak? Po prostu tak to powiem.
Czy to już idę. Bye bye.
Ej, to nasza szansa. A gdzie odstok? Powoli. Zasnął. Nie, chodźcie tu, chodźcie tu. Tam on jeszcze jest, chodźcie tu, chodźcie tu.
Nie.
Dobra, śpi. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Hmm.
Uciekamy!
Co? Jaka uci- Jaka ucieczka?
Jakaś. O!
Stać!
O nie!
Stać!
O! Pomocy gonią mnie!
Stać!
Uciekajcie!
Z tyłu za tobą.
E, e, e! Nie!
Kostek.
O Boże! O Jezu!
Uciekliśmy.
O Panie nasz!
Czujecie to? To, to samo czułem, kiedy uciekłem.
Patrzcie, co, patrzcie, e, pa, patrzcie, co znalazłem podczas ucieczki.
O.
O, o, o!
Nie mam strzału, to jest ten problem.
O! Oj, oj.
Biegłem, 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 jakiś kostek się wywalił i mam jeszcze kość.
To nie będzie ci potrzebne. Uwierz mi, dzięki temu... E,
Nawet nie, nawet nie mogę zrobić bone meala. Tak, nie mogę.
e, ojej.
Dokąd mamy iść?
Według mapy chyba tam.
Co to w ogóle za mapa i skąd ty ją wytrzasnąłeś, bo to...
To mi dał pewien osobnik. Tylko,
Jakim prawem byliśmy, byliśmy w więzieniu?
e, no, kiedyś, dawno, dawno temu e, przypomniało mi się, że w, na tych terenach e, ja i Anthor szukaliśmy s-, e, miejsca na pewne kryzysy A że przewidywaliśmy, że głównie my przeżyjemy i, i ewentualnie ktoś jeszcze, to zrobiliśmy taką, takie, takie, no, taki jakby prowiant. Co to jest? A, jakiś szarak. O, o.
O shit, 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 shit.
Ucieczka.
Shit, nie mam strzał.
Więcej tych strażników nie mogło być. Uciekajcie, nie bijcie się z nim, co wy robicie?
Jest jeden ten strażnik. Damy radę.
No i co z tego?
Przez nich musiałem uciekać z mojej wioski. Przez nich stałem się przybłędą.
Gdzie wy jesteście? O.
Bijemy się z tym typem.
No nie bijcie się z nim, no.
Wygrałem.
Mówiłem! Dobra, najwyżej bez, bez tego pana. <laughs>
<laughs> Wygrałem.
No. Pokonałem jakiegoś typa, przez którego straciłem moją wioskę.
Ojej.
To ja go zabiłem.
No. Pokonaliśmy go.
Cholera, ja nie mam już jedzenia.
No i tak, i tak trzeba zrobić szefa.
Nikt nie ma jedzenia.
Nie bieg- No a ja już biegać nie mogę.
<laughs> Ja zaraz też. Świnki są. Znaczy, nie będziemy ich zabijać.
Upolujmy je.
Nie, dobra. Będziemy ich zabijać. Nie jesteśmy jak oni. Nie jesteśmy bestiami. Nie jesteśmy ludźmi.
No, no wy może, że jesteście. Ja to mam robotyczne ramię.
Co?
No.
Nie masz. Masz takie same obydwa. Gdzie jest Starduszek?
Chłopie, ty, ty nie wiesz, co się pod nimi znajduje.
Gdzieś to tu powinno być.
Mówisz?
No.
Ja to się daleko nie zapuszczałem, kiedy uciekłem.
Ale nie ma.
Jest ocean.
Hmm.
Gdzie ty nasz kosze prowadzisz?
Szczerze, patrząc teraz na mapę, to nie wiem. Pogubiłem się.
Ja, ja znowu zgubiłem was, nie?
Starduszku.
Eh, najlepiej się cofnąć i, i może się odgubimy.
Cofam się. Cholera.
O! Czy to to?
O co?
Kolejny portalu.
Co jest?
A to chyba nie to.
Panowie, to może być to. Po tak długiej wędrówce mogliśmy to wreszcie znaleźć. Tak, to jest to.
Drzewo.
Drzewo.
To jest, to jest to.
Drzewo.
Drzewo.
To jest, to nie jest zwykłe drzewo. To jest drzewo, które uratuje nam życie. To jest drzewo, dzięki któremu będziemy mogli wreszcie wyjść z tego wszystkiego.
What the heck?
O.
O, ty chyba se żartujesz.
Nie.
Osiągnięcie zdobyte.
Mamy to.
Tak szczerze myślałem, że
To?
prowadzisz nas do jakiegoś domku.
Co?
Ja tak szczerze myślałem, że prowadzisz nas do jakiegoś domku.
Domku, chciałbyś nie stać nas.
W sumie racja. Jesteśmy w Polsce.
Będziemy płacić słonecznikami za niedługo.
<laughs>
To jest... Nie, są solary jeszcze.
A no tak.
Dobra. To jest początek czegoś wielkiego.
Końca.
Musimy dostać się do getta. Musimy uwolnić Stegnowiczy i musimy pozbawić P L władzy.
Pos- ta... Pozbawić się życia.
Ciekawi mnie, jakim cudem Szebonix i Kosubson wpadli w jego sidła. Co on musiał im dać?
Może manipulacja?
Jaka manipulacja?
Manipulacja.
To są osoby, które są strasznie uparte. Nie mam pojęcia, jakim cudem mogliby.
Przekupił ich pewnie.
No. Głuchy jesteś.
No, ciekawe czym.
Władzą.
Eh, może.
Nie wiem, kup...
O.
Kosubson z tego co wiem jest strasznie przekupny.
Trochę. No dobra.
A tak w ogóle. Koczel, pamiętasz jak się rozdzieliliśmy i szukaliśmy?
Mm, no.
Tego? To słuchaj, trafiłem na zwłoki.
Jakie zwłoki? Czyje?
Nie byle jakie, po wróbla.
Co?
Serduszku!
Dlatego, dlatego on z mandarynkami nie wrócił.
Wrób, wróbla nie ma.
O nie!
No.
Cholera. Straty w ludziach.
No znowu.
Znalazłem jeszcze, znalazłem jeszcze zniszczone mandarynki.
A miał mandarynki? A miał mandarynki? Miał?
Tak, zniszczone.
No właśnie, miał, właśnie, miał mandarynki.
Widziałem, widziałem wilka, który dalej gryzł jego zwłoki.
A mandarynki?
Ale bez takich drastycznych opowieści, tak?
Były.
Nie potrzebuję szczegółów.
Miał mandarynki.
Ajajaj.
Cholera, udało.
No to trzeba mu zrobić grób.
Ja go ożywię, ale pierwszo uwolnimy Stegnowiczy.
Nie trzeba. Ja znam altruistyczne zaklęcie poziomu piątego.
Nie mam
Super.
Do wskrzeszenia ludzi.
pojęcia, o czym wy bredzicie.
Ale zróbmy, zróbmy przynajmniej, cicho, zróbmy przynajmniej prowizoryczny nagrobek.
No panowie, skoro jest noc,
E,
nie zostaniesz na tym kwiatka.
trudno.
Czekajcie, ja mam inny pomysł.
Wróblu, nigdy cię nie zapomnimy.
Szlak, nie starczy mi drewna.
Nigdy nie zapomnę tego, że rzuciłeś we mnie cegłą.
Czekajcie chwilę.
<laughs> O nie!
Czekajcie, bo tu zielony ogórek idzie. Au. Mam pomysł.
Idealnie. Dobra. Węgiel rzucony, nie żyje, nie żyje. Możemy iść dalej.
Niech ten węgiel mu drogę oświeci.
Co? A, no w sumie.
To będzie...
O Jezu.
To, to będzie zamiennik nik świeczki.
Dokładnie.
Czekajcie, bo was z kostek strzela od pleców snajper, jak się znalazł. Wiedźma.
Gdzie wiedźma, co?
Tam.
A.
Poszli.
O, cicho. Cicho, cicho, shiftować, shiftować. Raz, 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 raz.
Ty. Strażników nie ma. Mają jakichś snajperów na dachach, ale do strażników nie widzę. Ej.
Prawdopodobnie jeden wciąż śpi, a reszta jest przestraszona, żeby w ogóle wyjść.
Oni,
Nie dziwię się.
Słuchajcie, podwaliliście mi Spike Masa, bo ja nie mam.
oni chyba szukają nas.
Bo ja mam Optifima.
Ajajajaj. Dobrze.
Chodźmy tam. Ukryjmy się gdzieś.
Zielony ogórek.
A więc tutaj zacznie się coś wielkiego.